W tym materiale muszę poruszyć niewygodny temat, bo uważam, że dosłownie każdy powinien o nim wiedzieć. Nawet jeśli ktoś jest kompletnie zielony w krypto, to ten film i tak może być jednym z najważniejszych materiałów, które obejrzysz w tym roku, ponieważ będzie on dotyczył ogromnej zmiany w systemie finansów, którą prędzej niż później każdy z nas odczuje. Przeniesiemy się za ocean, bo to właśnie w Stanach Zjednoczonych, czyli finansowej stolicy świata, stało się coś, o czym jeszcze praktycznie nikt nie mówi. Chodzi o Genius Act, ustawę, którą Donald Trump podpisał osiemnastego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wyjaśnię, czym ona jest i dlaczego według mnie jest to koń trojański dla przeciętnego obywatela. A samo podpisanie Genius Act może być prawdziwym początkiem końca prywatności. Kryptowaluty miały być alternatywą do tradycyjnego świata finansów, ale amerykański rząd ma inne plany i chce wykorzystać krypto, a dokładniej stablecoiny, do zwiększenia kontroli. Koniecznie obejrzyj ten film do końca i wyślij go znajomym, żeby wiedzieli, co się dzieje. Najpierw ustalmy sobie podstawy, bo bez tego łatwo się zgubić. Genius Act to pierwsza tak duża ustawa krypto w historii Stanów, która została przepchnięta przez kongres i podpisana przez prezydenta. I nie, to nie jest ustawa o bitcoinie, to jest ustawa o stablecoinach, czyli o tokenach, które mają odgrywać rolę cyfrowego dolara. W skrócie, stablecoin to token, który ma mieć, jak sama nazwa wskazuje, stabilną wartość, najczęściej jeden token równa się jeden dolar. Ale są to też stablecoiny powiązane z euro czy nawet ze złotówką. To może brzmi nudnie, ale to właśnie ten segment rynku krypto rozwija się najprężniej i oto dowody w liczbach. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku transfery stablecoinów miały osiągnąć około dwudziestu siedmiu bilionów dolarów, co w niektórych zestawieniach przebiło łączny wolumen Mastercard i Visa. Kapitalizacja stablecoinów wynosi obecnie ponad trzysta miliardów dolarów i według sekretarza Skarbu Stanów Scotta Bessenta do dwa tysiące trzydziestego roku urośnie do trzech bilionów dolarów, czyli mówimy o dziesięciokrotnym wzroście rynku przez cztery lata. Dla kontekstu, to obecnie market cap całego rynku kryptowalut nie wynosi nawet trzech bilionów dolarów, a Bessent uważa, że niebawem same stablecoiny będą warte więcej. Ogólnie ta ustawa tworzy federalne ramy dla stablecoinów płatniczych i w praktyce wprowadza trzy wielkie rzeczy. Po pierwsze, mówi, kto w ogóle może takie stablecoiny legalnie emitować na szeroką skalę. Po drugie, narzuca zasady rezerw, czyli tego, czym ten stablecoin ma być zabezpieczony. Po trzecie, wciska w to pełny reżim weryfikacji tożsamości, czyli klasyczny mechanizm pokaż dowód, pokaż źródło pieniędzy. I teraz wyjaśnię to prosto, bez prawniczego bełkotu. Zacznijmy od emisji. Według Genius Act stablecoiny mają być emitowane przez podmioty regulowane, banki, instytucje depozytowe albo niebankowe instytucje, które dostaną odpowiednie zatwierdzenie i będą pod nadzorem. Czyli nie każdy projekt w internecie, tylko ci, którym system pozwoli. I to jest pierwsza rzecz, która dla jednych brzmi jak bezpieczeństwo, a dla innych jak zamykanie rynku. Pamiętajcie, że wszystkie najważniejsze linki znajdują się w opisie pod tym filmem, między innymi dostęp do K D P Premium, czyli grupy tradingowej, gdzie oprócz zagrań na dźwigni publikujemy analizy on-chain, analizy makroekonomiczne i wiele więcej.
Oprócz tego jest również kurs tradingowy Akademii Kryptowalut, który zawiera ponad sto lekcji. Żeby odebrać dostęp do K D P Premium i Akademii Kryptowalut, musicie mieć konto na giełdzie Bybit, gdzie obecnie możecie odebrać do pięciu tysięcy trzydziestu dolarów bonusu. Oprócz tego zachęcam, żebyście dołączyli na mój darmowy kanał na Telegramie, gdzie codziennie dzielę się swoimi przemyśleniami odnośnie rynku i najważniejszymi informacjami. I sprawdźcie również playlistę tradingową, w której jest ponad dwadzieścia materiałów o rozgrywaniu rynku. Druga rzecz, czyli rezerwy. Ustawa wpycha model jeden do jednego i wymaga, żeby stablecoin był w pełni zabezpieczony aktywami o niskim ryzyku, typu gotówka i krótkoterminowe bony skarbowe. Brzmi rozsądnie, prawda? No bo jeśli stablecoin ma działać jak dolar, to powinien mieć pokrycie. I w tym miejscu wiele osób mówi, no i super, stabilność, porządek, instytucje będą mogły wejść. I właśnie w tym miejscu jest ukryty haczyk. Bo trzecia rzecz to compliance, czyli zgodność ze standardami. I w praktyce to oznacza, że jeśli stablecoiny wejdą do mainstreamu, to będą działały w logice systemu bankowego, czyli nie pieniądz jak gotówka, tylko pieniądz jak konto, które może być ocenione, oflagowane i zablokowane. I teraz, zanim ktoś napisze w komentarzu, że przesadzasz, to ja tylko przypomnę jedną rzecz. Stablecoiny już dzisiaj potrafią być zamrażane i to nie są teorie. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku po sankcjach na Tornado Cash Circle zamrażał stablecoiny na wskazanych adresach. Tether w różnych sprawach też blokował środki na adresach powiązanych z dochodzeniami, na przykład przy wątku giełdy F T X. Kolejny przykład. Niedawno Tether oflagował i zablokował adresy na sieci Tron o wartości ponad stu osiemdziesięciu milionów dolarów, czyli to działa tak. Token jest na blockchainie, a mimo to ktoś może wcisnąć guzik stop. I teraz wyobraź sobie, że ten mechanizm przestaje być kontrowersyjnym wyjątkiem, a staje się standardem, bo stablecoin dostaje pełną legalizację i pełne wpięcie w system. I to jest moim zdaniem sedno Genius Act, bo to nie jest ustawa, która wspiera krypto, to jest ustawa, która wybiera jedną część krypto, tę wygodną dla instytucji i robi z niej oficjalną, legalną autostradę. A resztę, czyli ideę wolności, prywatności, oporu na cenzurę, spycha na margines. No dobra, ale żeby być uczciwym, dlaczego Trump to podpisał? Bo to ma sens politycznie i strategicznie. Biały Dom reklamował tę ustawę jako krok, który ma dać Stanom pozycję lidera w cyfrowych aktywach i nowoczesnych płatnościach. A oprócz tego w amerykańskiej narracji od dawna pojawia się straszak pod tytułem C B D C, czyli cyfrowy dolar emitowany przez bank centralny. I Trump grał na tym, że ta ustawa jest antywalucie cyfrowej, a proinnowacji. I tutaj robi się ciekawie, bo to wygląda jak genialny manewr P R-owy. Zamiast powiedzieć ludziom wprost, robimy cyfrowy pieniądz, który da się kontrolować. Mówisz spokojnie, żadnej waluty cyfrowej, my tylko wspieramy prywatne stablecoiny, a potem robisz ustawę, która wciska prywatne stablecoiny w ramy identycznej kontroli jak system bankowy. I to jest moment, kiedy ja używam słowa koń trojański, bo to jest sprzedane jako wolność, a działa jak infrastruktura nadzoru. Teraz, żeby każdy to dobrze zrozumiał, z perspektywy samego rynku krypto to może bardzo pomóc.
Bo Genius Act może być paliwem do adopcji. Instytucje dostają jasne zasady, firmy dostają komfort prawny, a inwestorzy dostają przekaz. To już nie jest dziki zachód, to jest regulowany segment i to może oznaczać, że stablecoiny zaczną być używane częściej w sklepach internetowych, w płatnościach międzynarodowych, w aplikacjach fintech, czy też w rozliczeniach bezpośrednich. Jeżeli stablecoiny staną się jeszcze bardziej powszechne, to z czasem część osób naturalnie zacznie też wchodzić mocniej w krypto i zapewne kupować bitcoina czy inne największe altcoiny. Na pewno to w pewnym sensie jest pozytywny sygnał dla rynku i ja to rozumiem, bo to rzeczywiście może zachęcić nowy kapitał do wejścia na ten rynek. I mówimy tu o miliardach dolarów, jeśli nie o bilionach napływów. Największe instytucje po prostu chcą widzieć, że ten rynek jest uregulowany, tylko że ja nie patrzę na to tylko jako inwestor, który myśli, o super, może będzie pompa dzięki adopcji. Ja patrzę też na to jak ktoś, komu krypto kojarzy się z wolnością i wtedy zaczynają się schody, bo jeśli stablecoiny będą nowym cyfrowym dolarowym standardem, to pytanie brzmi, czy to będzie cyfrowa gotówka, czy może cyfrowa smycz, bo musimy zwrócić uwagę na jedną rzecz. Gotówka ma tę cechę, której system nie znosi, a mianowicie nie zostawia śladu. Możesz dać komuś banknot i nie powstaje żaden rekord w centralnej bazie danych, a stablecoin, szczególnie ten regulowany, masowy, powiązany z twoją tożsamością, działa dokładnie odwrotnie, zostawia ślad i co gorsza, nie tylko ślad na blockchainie, bo ludzie się kłócą o to, czy blockchain faktycznie jest anonimowy, czy jest to tylko wydmuszka, ale przy stablecoinach regulowanych to w ogóle przestaje mieć znaczenie, bo jeśli stablecoin ma iść w mainstream, to on idzie przez bramki, giełdy, aplikacje, portfele, integracje z bankami, a te bramki mają twoją tożsamość i jeżeli ustawa wymaga weryfikacji tożsamości, to ta tożsamość nie jest dodatkiem, to jest fundament. I teraz bardzo ważny moment. Wiele osób mówi lepszy stablecoin niż C B D C, bo waluta cyfrowa kojarzy się ludziom z jednym emitentem, bankiem centralnym i jednym wielkim przyciskiem kontroli, tylko że w praktyce stablecoin regulowany może być równie skuteczny, a w pewnym sensie nawet gorszy, bo mamy do czynienia z kontrolą rozlaną po prywatnych podmiotach, które nie muszą tłumaczyć się wyborcom. I teraz zanim ktoś mnie złapie za słówko, ja nie mówię, że Genius Act dosłownie ustanawia C B D C, ja mówię, że dla zwykłego człowieka efekt może wyglądać bardzo podobnie, a mianowicie pieniądz cyfrowy, który jest identyfikowany, monitorowany i w razie potrzeby możliwy do zablokowania. No i teraz druga warstwa, o której mało kto mówi wprost, interes państwa. Jeżeli stablecoiny mają być zabezpieczane w dużej części krótkoterminowymi bonami skarbowymi, to rośnie popyt na bony skarbowe, a popyt na nie pomaga finansować dług państwa. To jest wygodne dla rządu i systemu. Nawet media finansowe i analitycy zwracali uwagę, że takie regulacje mogą zwiększać popyt na amerykański dług. I w tym miejscu zaczyna się robić naprawdę niepokojąco, bo stablecoin przestaje być alternatywą. W tym scenariuszu stablecoin staje się częścią rządowo-korporacyjnej infrastruktury, szczególnie że w ostatnim czasie jest to problem dla Stanów, bo dla innych państw ich dług już nie jest tak atrakcyjny jak kiedyś. Dzięki temu, że rynek stablecoinów rośnie, to będzie oznaczać, że popyt na bony skarbowe wróci. W ustawie Genius Act jest to opisane i Scott Bessent też to zaznacza, że Ameryce zależy na rozwoju rynku stablecoinów, bo ich emitenci będą trzymali rezerwy w aktywach dolarowych.
Żeby to było jeszcze bardziej obrazowe, wyobraź sobie przyszłość, w której duża część wypłat, płatności i zakupów jest wykonywana stablecoinami, bo tak jest szybciej, taniej i wygodniej. I nagle okazuje się, że nie każdy portfel jest akceptowany, nie każdy transfer jest zgodny, nie każdy adres jest zaufany, a pewne transakcje budzą alert. I ktoś teraz powie, ale przecież to walka z przestępczością, zawsze argument jest ten sam, bezpieczeństwo, terroryzm, pranie pieniędzy czy ochrona konsumenta, tylko że te same narzędzia, które łapią przestępcę, idealnie nadają się też do kontroli zwykłego człowieka i historia pokazuje, że jeżeli narzędzie istnieje, to prędzej czy później będzie używane szerzej niż obiecywano. Wcześniej dałem wam przykłady, że stablecoiny mają te mechanizmy cenzury, już dzisiaj mają mechanizmy blacklisty, czy też możliwość zamrożenia środków, czyli to jest pieniądz, który ma nad sobą administratora i to nie jest filozoficzna dyskusja o tym, czy to dobrze, czy źle, to jest fakt techniczny, a Genius Act robi jedną rzecz, normalizuje to i osadza w systemie. I dlatego ja uważam, że to nie jest ustawa tylko pro krypto. Przede wszystkim to jest ustawa dla większej kontroli tego, co robi obywatel ze swoimi pieniędzmi. A stablecoin w tej formie to jest krypto tylko z nazwy, bo mentalnie to jest bankowość, tyle że na blockchainie krypto miało dać ci opcję posiadania wartości bez proszenia kogokolwiek o zgodę. A stablecoin regulowany daje ci komfort, ale zabiera ci niezależność. Więc w skrócie to jest zwykła transakcja, wygoda za prywatność oraz stabilność za wolność. I problem polega na tym, że większość ludzi nawet nie będzie wiedziała, że ją zawarła, bo to przyjdzie jako ułatwienie, nowoczesność czy bezpieczne cyfrowe dolary. No i teraz pytanie, czy Genius Act może zwiększyć adopcję krypto? Jak najbardziej może to być dobre dla rynku, ale zdecydowanie nie jest to kierunek, w którym prywatność finansowa będzie rosnąć. I to mi wygląda jak kierunek, w którym prywatność finansowa po cichu będzie topnieć bez konferencji prasowej o końcu prywatności, po prostu przez to, że nowe narzędzie płatnicze będzie z definicji oparte o identyfikację i monitoring. I na koniec chcę to spiąć pewną klamrą, bo jeżeli oglądasz ten materiał i myślisz teraz, dobra, ale co ja mogę zrobić, to odpowiedź brzmi przede wszystkim rozumieć różnicę. Stablecoin to nie jest bitcoin ani gotówka, tylko obietnica emitenta i system zasad. To jest pieniądz, który działa do momentu, kiedy emitent i regulator uznają, że może działać. I to jest wszystko, co musisz zrozumieć, żeby zobaczyć, dlaczego mówię o koniu trojańskim, bo to wygląda jak innowacja i w pewnym sensie nią jest. Stablecoiny są szybsze i ułatwiają transfery międzynarodowe, nie można się z tym kłócić, jednak wchodzimy do świata, w którym regulatorzy kładą łapę na prywatność finansową. Gdy stablecoiny wchodzą w system bankowy, to stają się cyfrowymi dolarami. Jest to nic innego jak C B D C, bo nad tymi prywatnymi podmiotami będzie jeszcze najpotężniejsza jednostka federalna, czyli Fed. I teraz połączcie to z tym, co sami oficjalnie mówią globalni decydenci. World Economic Forum od lat otwarcie mówi o wizji przyszłości, w której pieniądz ma być cyfrowy, zintegrowany z systemem finansowym i możliwy do zarządzania na poziomie infrastruktury. A teraz spójrzmy na to, co faktycznie zapisano w Genius Act. Ustawa mówi wprost, emitentami stablecoinów mogą być wyłącznie banki, instytucje depozytowe oraz podmioty, które otrzymają zgodę Rezerwy Federalnej i spełnią narzucone wymogi, czyli w praktyce nie wolny rynek czy decentralizacja, tylko stablecoin podpięty pod rezerwę federalną. I teraz pytanie brzmi, jeżeli emitent musi mieć zgody Fedu, musi również działać pod jego nadzorem, wdrożyć obowiązkowe weryfikacje tożsamości i podlega regulacjom systemu bankowego, to czym to się realnie różni od cyfrowej waluty banku centralnego? Oczywiście różni się logo czy też narracja marketingowa, ale sam mechanizm kontroli pozostaje i właśnie dlatego mówię, że to nie jest zwykła regulacja, to jest infrastruktura pod nowy model pieniądza. Model, który wygląda nowocześnie, działa szybko i wygodnie, ale oddaje prywatność finansową w ręce systemu. A jeżeli uważasz, że ten temat nas nie dotyczy, bo jest to ustawa zza oceanu, to grubo się mylisz. U progu naszych drzwi pojawiła się europejska ustawa, która również godzi w naszą finansową prywatność, ale o tym planuję nagrać kolejny film. I na koniec mam do Was prośbę, wyślijcie ten film najbliższym, bo to nie jest temat, jak zarobić na krypto, to jest temat tego, jak będzie wyglądał pieniądz, którego będziemy używać wszyscy. Sytuacja w Stanach jest przykładem tego, co nadchodzi. Świat finansów staje się coraz bardziej cyfrowy i te zmiany już wchodzą w życie. Daj znać w komentarzu, co o tym myślisz. I pamiętaj, największe zmiany wchodzą nie wtedy, kiedy ludzie krzyczą, tylko wtedy, kiedy ludzie są zbyt zajęci, żeby to zauważyć. Więc dzisiaj to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie tego materiału do końca i do usłyszenia w kolejnych filmach. Publikowane filmy na niniejszym kanale nie są poradą inwestycyjną. Każdy sam decyduje o swoich działaniach na rynku. Nie polecam nikomu kupowania kryptowalut, dźwigni, forexa, N F T, ani żadnych innych aktywów cyfrowych. Po prostu każdy samemu podejmuje tutaj świadomie decyzje. Możliwa jest strata całego kapitału. Uważaj przy większych inwestycjach. Zachowuj szczególną uwagę przy korzystaniu z publicznych oraz prywatnych porad, gdyż na rynku, zwłaszcza rynku kryptowalut, jest dużo oszustw i kryptowaluty cechują się wysoką zmiennością. Szczególnie uważaj przy inwestycjach w nowe projekty, jeżeli na takowe się w ogóle decydujesz. Najbezpieczniejsze historycznie są Bitcoin oraz Ethereum i od tego każda nowa osoba raczej powinna zacząć, jeżeli w ogóle akceptuje jakiekolwiek ryzyko. Filmy, które publikuję na tym kanale oraz wszystkie inne informacje, analizy, posty, jakie są na moich social media skorelowanych z tym kanałem, na przykład na Instagramie, Discordzie, Telegramie, TikToku, traktuj wyłącznie edukacyjnie, a za rezultat swoich działań odpowiadasz samodzielnie.